Też robi taką, taką delikatną...
Tak, tak, wiesz co, bo generalnie pływanie na okrągło jest spoko, bo w wiosłach no musisz wyjąć wiosło, no nie, pod koniec.
Aha.
Tylko że ty już schodziłeś za nisko, no.
Jest za, za nisko.
Luźno, luźno barki.
Tak, właśnie spiął już się.
Za bardzo spinasz i zaczynasz ruszać tułowiem.
Muszę złapać jakąś pozycję na nogach, wiesz?
Dobra. Go.
Ma momenty takie, że spina barki albo luźno tak ładnie puszcza.
Tak.
Bo mnie często...
Ale od razu widać, no nie? Głowa mu wchodzi między barki.
Tak, tak, tak.
No ile tych trzydzieści sekund? Pochylenie.
Już, minuty.
No to dawaj pochylenie. Po, po trzydzieści sekund każde ćwiczenie. Troszeczkę bardziej do tyłu. O właśnie.
A pochylić, nie pochylamy się jak, naj, jak najdalej na wyciągniętych, na prostych nogach możemy?
Tak, na prostych nogach. A to, to wiesz, to jest tylko rozgrzanie odcinka lędźwiowego, no nie?
Ale jak najdalej się da. Krótki, krótki taki ruch.
To jest króciutko. Generalnie na wodzie pochylanie się nie jest zbyt dobrym.
Co teraz?
No i teraz jedna czwarta. O, teraz już troszeczkę bardziej ma luźno barki, już uspokoił to.
No jak nogi, jak nogi włączył, to...
No.
Zaraz znowu powiększam.
Tak, pół podjazdu. Hop, dobrze.
I plecy trzymamy tak, nie, nie dalej. Tak, tak maksymalnie.
Nie dalej, już, już dalej nie. No.
Okej.
Można sobie rozwalić plecy.
Bo właśnie widziałem niektórych Zacharów, co aż się kładą praktycznie.
Tak, ja widziałam na jakichś zawodach, gdzie dociągają nad głowę, gdzie po prostu się prawie popłakałam ze śmiechu. I to też na jakichś crossfitowych. I się chłopaki śmieją, czy to no rep jest, czy nie.
No bo...
Teraz cały.
Tak, nie, trzy czwarte. Jeszcze nie całe. O właśnie, ładnie. Spokojnie, zejdź z tempa troszeczkę. Znowu łapiemy ten rytm. Jeden i na dwa. Hop i luz.
Moim zdaniem troszeczkę bardziej na palce powinien, w sensie na śródstopie, bo ciągnie spięty mocno. W ogóle, zobacz, palce mu się podrywają, a w ogóle praktycznie nie...
Tak. Przestawimy mu jeszcze niżej podnóżek, tak żeby miał większą tą linię obciążenia na właśnie na śródstopiu. A wydaje mi się, że też troszeczkę się asekuruje tym, że ma kolana rozwalone.
Tak, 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 tak.
Całe teraz?
Tak, całe?
I też robi za nisko teraz.
A jeszcze wam pokażę jedno ćwiczenie, bo zapomniałam. Trzymaj na jednej linii drążek. Nie, o, teraz było spoko. Teraz jest ok. Następne będzie z zatrzymaniem za kolanami.
Aha,
Tak, z zatrzymaniem za kolanami. Hop, plecy.
aha, przytrzymam.
Tu, tu, tu przytrzymujesz.
Puszczasz prosto,
Hop, za kolanami. O tak. Przytrzymaj dłużej i już. Raz, dwa, licz do dwóch i dopiero.
a w następnym trzymamy tu, puszczamy i od razu schodzimy. Nie przytrzymujemy jeszcze raz tutaj.
Tu i od razu tu.
A dalej?
Teraz następne ćwiczenie będzie przytrzymanie przy słowiu. O tak. Hop. Na jednej linii zahaczyłeś już o kolana. To już jest znak, że trzeba trochę wyżej drążek. O właśnie. Hop. Tak jest. Hop. Dobra.